Ketuvim, Pisma, Ijob, Księga Hioba, rozdział trzydziesty ósmy, jeden. Wtedy odpowiedział Jahwe Jobowi spośród orkanu i rzekł. Dwa. Któż to jest, co mroczy plan mój słowami bezmyślnymi? Czy przepasz jako mąż biodra twoje, a zapytam się ciebie, abyś zdał mi sprawę. Cztery. Gdzieżeś był, gdym utwierdzał ziemię? Powiedz, jeśliś posiadł mądrość. Pięć. Kto ustanowił jej rozmiary? Jeśli to znasz. Albo kto rozpiął nad nią sznur mierniczy? Sześć. Na czym ugruntowane są jej posady? Albo któż rzucił kamień jej węgielny? Siedem. Gdy zawtórowały wespół gwiazdy poranne, a zagrzmiały radośnie wszystkie istoty Elohim. Osiem. A któż to zawarł wrotami morze, gdy wytoczyło się, gdy wystąpiło jakby z matczynego łona? Dziewięć. Gdym uczynił obłoki szatą jego, a tumany jego powłoką. Dziesięć. Gdym wyłamał mu granicę, a ustanowił zawory i wrota. Jedenaście. I rzekł, dotąd ci dojść, a nie dalej. A tu położona tama względu twoich fal. Dwanaście. Czyś kiedy za dni twoich powołał świt? Albo wyznaczył zorzy porannej miejsce jej? Trzynaście. Aby ogarnęła kraje ziemi, a strąceni zostali niegodziwi z niej? Czternaście. Aby się odmieniła jako glimna pod pieczęcią, a stanęło wszystko jakby w świeżym przybraniu. Piętnaście. Aby zabrane zostało niegodziwym ich światło, a podniesione ramię było pokruszone. Szesnaście. Czyś dotarł do źródeł morza, a przechadzał się po dnie otchłani? Siedemnaście. Czy odsłoniły się przed tobą bramy śmierci? Albo czyś oglądał wrota pomroki śmiertelnej?
osiemnaście. Czyś ogarnął rozumem przetworzy ziemi? Powiedz, jeśli to wszystko wiesz. dziewiętnaście. Kędy droga tam, gdzie przybywa światło, a mrok, gdzie miejsce jego. dwadzieścia. Abyś je sprowadził do dziedziny swojej, jeśli wyrozumiał ścieżki do ich przybytku. dwadzieścia jeden. Ty ile znasz, niewątpliwie, albowiem wtedyś się już urodził, a liczba dni twoich wielka. dwadzieścia dwa. I zaliś dotarł do składów śniegu? Czyżeś widział spichrze gradu? dwadzieścia trzy. Które przechowuję na czas ucisku, na dzień zapasów i boju? dwadzieścia cztery. Kędy droga tam, gdzie dzieli się światło, roztacza się wicher wschodni po ziemi? dwadzieścia pięć. Kto oddzielił ulewie stoki, a drogę błyskawicą grom-, gromów? dwadzieścia sześć. Aby zrosić deszczem ziemię przez niego, niezamieszkałą pustynię, w której nie masz człowieka. dwadzieścia siedem. Aby orzeźwił rozłogi opuszczone i puste, a rozkrzewił ruń świeżą. dwadzieścia sześć. I zali ma deszcz ojca, albo któż to płodzi krople rosy? dwadzieścia dziewięć. Z czyjego łona wychodzi mróz, a szron nieba któż go zrodził? trzydzieści. Niby kamieniem nakrywają się wody, a powierzchnię fal tężeją? trzydzieści jeden. Potrafisz li związać węzy Plejad albo okowy Oryona rozerwać? trzydzieści dwa. Zdołasz li gwiazdy zodiaku wywieść w porze swojej, a prowadzić niedźwicę wraz z młodymi jej? trzydzieści trzy. Znasz li porządek nieba, albo czy ustanawiasz panowanie jego na ziemi? trzydzieści cztery. Czy podniesiesz głos swój ku chmurom, aby obfitość wód cię pokryła? trzydzieści pięć. Czy możesz błyskawice rozpętać, aby przyszły i rzekły do ciebie, oto jesteśmy?
trzydzieści sześć. Kto złożył w skrytościach mądrość? Albo kto udzielił rozumowi bystrości? trzydzieści siedem. Kto obrachował chmury w mądrości swojej, a łagwie nieba, któż je wyróżnia? trzydzieści osiem. Gdy zlewa się proch w odlew, a skiby do siebie przylegają. trzydzieści dziewięć. Izali, łowisz dla lwicy zdobycz, a żądzę lwiąt, czy ją zaspokajasz? czterdzieści. Gdy się czają w jaskiniach, gdy rozkładają się w gęstwinie na czatach. czterdzieści jeden. Kto przygotowuje krukowi jego pokarm, gdy pisklęta jego to Elohim wołają, tułając się bez pożywienia.